Czasu Present Simple używamy, gdy czynności mają charakter powtarzający się. Popatrzmy na przedstawioną sytuację. He runs every day. On biega codziennie. Czasu Present Simple używamy, gdy mówimy o prawdach ogólnych, na przykład They live in London. Oni mieszkają w Londynie. Prawach przyrody, na przykład The sun rises in the east. Słońce wschodzi na wschodzie. Water boils at 100 degrees Celsius. Woda gotuje się w 100 stopniach Celsjusza. Czasu Present Simple używamy także, gdy mówimy o czynnościach, które odbywają się regularnie lub powtarzają się. Na przykład I often feel happy. Często czuję się szczęśliwy. I cook every day. Codziennie gotuję. He brushes his teeth twice a day. On myje zęby dwa razy dziennie. Charakterystyczne określenia czasu używane w czasie Present Simple to always, zawsze, usually, zazwyczaj, often, często, sometimes, czasami, never, nigdy. Na przykład I always drink tea for breakfast. Zawsze piję herbatę na śniadanie. I don't always drink tea for breakfast. Nie zawsze piję herbatę na śniadanie. Przysłówki częstotliwości używane są zawsze po czasowniku być. Na przykład I am always late for breakfast. Zawsze jestem spóźniony na śniadanie. Inne charakterystyczne określenia używane w czasie Present Simple to na przykład every day, codziennie, every week, co tydzień, every year, co roku. Na przykład I drink tea for breakfast every day. Piję herbatę na śniadanie codziennie.
On Sundays, w niedzielę. On Mondays, w poniedziałki. On Tuesdays, we wtorki. Na przykład I go to church on Sundays. Chodzę do kościoła w niedzielę.